Dążenie do sukcesu bez ciężkiej pracy jest jak próba zebrania plonów bez wcześniejszego zasiania. Jeśli nie spróbujesz, nic się nie wydarzy. Kierunek jest ważniejszy niż prędkość. Ludzie z najgorszą przeszłością mogą stworzyć najlepszą przyszłość. Moment, w którym chcesz się poddać, jest momentem, w którym musisz nacisnąć mocniej. Najciemniejsza godzina w twoim życiu jest najważniejsza, ponieważ to właśnie ten moment kształtuje twoją przyszłość. Nie idź tam, gdzie prowadzi ścieżka. Idź tam, gdzie jej nie ma i zostaw po sobie ślad. Nie ma windy do sukcesu. Musisz iść po schodach. Nie możesz zmienić kierunku wiatru, ale możesz ustawić żagle, aby dotrzeć do celu. Nie poddawaj się. Jest powód, dla którego zacząłeś. Nie potrzebujesz więcej czasu, potrzebujesz mniej rozproszeń. Nigdy nie znajdziesz tęczy, patrząc w dół. Pamiętaj, 5 lat temu marzyłeś, aby być tu, gdzie jesteś teraz. Pomyśl o tym. Pewnego dnia wszystkie te późne noce i wczesne poranki przyniosą efekty. Popełnianie błędów jest lepsze niż udawanie doskonałości. Popychaj siebie, aby być najlepszym. Nikt inny tego za ciebie nie zrobi. Pozwól sobie być początkującym. Nikt nie zaczyna jako doskonały. Pracując w swojej pracy, zarabiasz na życie. Pracując nad sobą, budujesz fortunę. Przegrywasz tylko wtedy, gdy przestajesz próbować. Rób, co możesz i zaufaj procesowi. Im ciężej pracujesz, tym więcej masz szczęścia. Statek jest bezpieczny w porcie, ale nie po to są statki.
Sukces to to, co się dzieje, gdy przetrwasz wszystkie swoje błędy. To, co przychodzi łatwo, nie trwa długo. To, co trwa długo, nie przychodzi łatwo. Trudności często przygotowują zwykłych ludzi na niezwykłe przeznaczenie. Upadnij 7 razy, wstań 8. Wiosłowanie mocniej nie pomoże, jeśli łódź płynie w złym kierunku. Wygrywaj w swoim umyśle, a wygrasz w rzeczywistości. Wymówki sprawiają, że dziś jest łatwiej, ale jutro trudniej. Dyscyplina sprawia, że dziś jest trudniej, ale jutro łatwiej. Zanim wydarzy się coś wielkiego, wszystko się rozpada. Zwycięzcy skupiają się na wygrywaniu, przegrani skupiają się na zwycięzcach. Aby mieć najlepsze, musisz być w stanie znieść najgorsze. Dwie rzeczy cię definiują. Twoja cierpliwość, gdy nie masz nic, i twoje podejście, gdy masz wszystko. Fakt, że nie jesteś tam, gdzie chcesz być, powinien być wystarczającą motywacją. Granie na bezpiecznie to najbardziej ryzykowna rzecz, jaką możesz zrobić w życiu. Jedynym prawdziwym błędem jest ten, z którego niczego się nie uczymy. Jeśli ktoś mówi, że nie możesz, pokazuje swoje ograniczenia, a nie twoje. Jeśli pozostaniesz pozytywny w negatywnej sytuacji, wygrywasz. Jeśli wierzysz, że się uda, zobaczysz możliwości. Jeśli nie wierzysz, zobaczysz przeszkody. Kto nie ma odwagi podejmować ryzyka, niczego w życiu nie osiągnie. Bądź cierpliwy. Wszystkie rzeczy są trudne, zanim staną się łatwe. Najlepszy widok pojawia się po najtrudniejszej wspinaczce.
Nie poddawaj się. Jesteś bliżej, niż myślisz. Nie przyspieszaj procesu. Zaufaj mu. Wielkie rzeczy wymagają czasu. Nie psuj dobrego dnia, myśląc o złym wczoraj. Odpuść to. Nieprzygotowanie to przygotowanie do porażki. Nigdy nie wstydź się trudności. Nie ma nic złego w ciężkiej pracy na drodze do celu. Pewnego dnia ludzie, którzy nawet w ciebie nie wierzą, będą opowiadać wszystkim, jak wiele dla nich znaczyłeś. Pisząc historię swojego życia, nie pozwól, by ktoś inny trzymał pióro. Skup się na poprawianiu siebie, nie na udowadnianiu swojej wartości. Wielkie marzenia wymagają zdrowych nawyków, a zdrowe nawyki wymagają samodyscypliny. Aby być interesującym, bądź zainteresowany. Nie możesz sięgnąć po to, co przed tobą, dopóki nie puścisz tego, co za tobą. Twoja przeszłość to miejsce, by się uczyć i rozwijać, a nie mieszkać. Zaakceptuj to, co jest. Odpuść to, co było. Miej wiarę w to, co będzie. Czas zawsze ujawnia, jak wiele dla kogoś naprawdę znaczysz. Nie poddawaj się. Nic nie trwa wiecznie. Nawet ból. Przestań opowiadać wszystkim o wszystkim. Większości to nie obchodzi, a niektórzy po cichu życzą ci porażki. Skup się na sobie. Ludzie przychodzą i odchodzą. Życie jest krótkie. Żyj. Miłość jest rzadka. Chwytaj ją. Gniew jest zły. Porzuć go. Strach jest okropny. Staw mu czoła. Wspomnienia są słodkie. Pielęgnuj je.
Cel bez planu to tylko życzenie. Nie jestem już młodzieniaszkiem, ale wiem, że to, co robię, może pomóc innym. Jeśli uważasz, że mój kanał wnosi wartość, zostaw lajka i subskrypcję. To dla mnie znak, że to, co robię, jest potrzebne. A ja w tym czasie już pracuję nad kolejnym filmem, który może zmienić również i twoje życie.